Cześć, z tej strony Klaudia Zielińska i już dzisiaj nakręcaliśmy teledysk do mojej najnowszej piosenki pod tytułem Tańcuję. Zgodnie z cytatem, e, który brzmi mniej więcej tak: popraw koronie, koronie k***a.
Piątkowy wieczór znów, tak głupio i naiwnie oczekujesz słów, choć wiesz, że on
Teledysk opiera się na miłości.
grę.
Idąc zgodnie z cytatem, bądź taką kobietą, która poprawi koronę drugiej kobiecie, nie mówiąc że światu, że się osunęła.
W zamieszaniu tym czujesz się winna, a on dziwi
Ten teledysk będzie właśnie o tym. Korona będzie tematem przewodnim,
a ty próbujesz sygnały wysłać.
a wy zobaczycie łamiące wasze serduszko troszeczkę sceny, ale mam nadzieję, że będzie się wam podobać.
Suknię wycierać łzy.
Serdeczne podziękowania dla ekipy Rakoczyfilm, która zawsze tutaj stawia czoła zadaniom bardzo wysoko postawionym w mojej głowie.
Te puste słowa i zamrożone.
Również dziękuję ślicznie Bryki z Ameryki. Właśnie w tym teledysku będziecie mogli zobaczyć piękne Maserati z wypożyczalni.
Kiedyś w głowie przeszła ci zemsta.
Dziękujemy Werwio, dziękujemy Oli, dziękujemy Marcinowi, który aż z Holandii do nas przyleciał.
Nie widzi łez, kiedy płaczesz.
dziewiątego marzec, godzina szesnasta, kanał Klaudia Zielińska Official. Serdecznie zapraszam do oglądania. Do zobaczenia!